Żeby tak szybciej, wiesz, takim tym. O, tak właśnie jechać. I teraz włączę jeszcze kamerę filmową. Ale zapierdalamy. <laughs> Czy się nie wyjebałem, nie? Dobra, wydaje mi się, że to miasto jest pełne ludzi, którzy nas kochają.
Oczywiście, że tak.
Ja by nas nie kochał. Stary, ale też mam szybkiego konia.
Emil, idziemy na
Wyjebałem się. Kurwa, jakiś NPC pierdolony we mnie wjechał. Jakiś pierdolony cel we mnie wjechał. A, ok. <laughs> O.
O kurwa. Się wypierdalam.
A, czekaj, w przodu jest. Ła!
Kurwa, zlagowała mi się gra.
Ej, kurwa, ziom. Skaczę. Ja jest jakiś klif, żeby kurwa skoczyć z klifu. Kacper. Kacper, znalazłem klif. Kacper, znalazłem klif. Musimy skoczyć kurwa koniami do klifu. <laughs> Kurwa. Kacper, musimy skoczyć koniami do klifu. Czekaj, muszę obczaić, czy można? Kurwa, na spokojnie, nie zabijaj mnie, skaczę koniami do klifu. Chodź. Chodź, kurwa, nie strzelaj do mnie. Skaczę koniami do klifu. 3, 2, a.
Ale nie mam konia.
Kurwa, 3. Dobra, biegniemy razem. Tak romantycznie, czekaj. Jak się to robi? Co ja myślę? Pokazać coś w ogóle? Patrz. Nie to kurwa na ciebie, tylko patrz teraz. Okej? <laughs> Nie tak. Kurwa, debilu, tylko kurwa robisz tak. <laughs> Widzisz, jak kurwa napierdala węgorza? Na, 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 na. Stop. Wszystkie świnie won z parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam węgorza. Na, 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 na. Stop. A nie wiesz. <laughs> Dobra, skaczę z klifu. Elo. Nie żyje Kasper. No skacz, kurwa. No skacz, kurwa, nie strzała.
Ja na koniu skoczę.
No dobra, to też. Czekaj na mnie. Tylko musimy skoczyć razem tak romantycznie. Ja mówię, kurwa, jesteś daleko. Dobra. Gdzie jest klif?
Tu.
Z którego skakaliśmy? Dobra, 3. Chodź tutaj, musimy tak stanąć ten. Tak, o tutaj skórki. Na pazurki, kurwa. 3, 2, 1. Yeah, I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride to the gate.
Consequences. Nie usłyszysz mnie. Jestem, kurwa, cieniem mgły. Co ty, kurwa, co ty robisz? Ty, kurwa, czaj.
Ale to tak śmiesznie wybiegłeś. <laughs> Co ty kurwa robisz?
Nie, no jak ty to zrobiłeś? Jak ty, kurwa, to robisz?
Tak o.
A, nie, to kurwa dzięki, nie? Jak ty to robisz?
No tak.
O.
Ty nożownik. Ty nożownik.
Co ty, kurwa, zrobiłeś z tą linią? Co ty zrobiłeś? Jak się, kurwa, zrobi zdjęcie? O, jest, o. Czekaj, kurwa, bo ja muszę...
Kaskor szoka żony.
<laughs> Kurwa. Czekaj, muszę przybliżyć, o, żeby tak ognisko było widać. Najpierw jedno zdjęcie zrobimy tak, żeby ognisko było widać. O, kurwa, genialne. Chyba ci nie zrobiłem.
Dawaj, ja też ci idę zrobić złote.
Czekaj, bo kurwa, muszę usiąść. Muszę usiąść. Ale patrzę tam w bok.
Daj.
Dame. Takie kurwa, dobre, nie?
Czekaj. Jeszcze najbardziej typowe w selfie. Tak, czekaj. O. No, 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 chodź, chodź, chodź. Kurwa. <laughs> Za blisko. To czekaj, stań tak mniej więcej tu, o. Tu w tym boksie stań. Jak bardzo mogę przybliżyć. <laughs> Chodź tu bliżej. Kawałek. Dobra, <laughs> kawałek jeszcze. Jeszcze. Kurwa, tak była perfekcja, czekaj. <laughs>
Okej? To ty mi robisz zdjęcie, ja robię tobie zdjęcie.
O kurwa.
<laughs> Spójrz do góry. Zesrał się.
Jakbym wyglądał na przykład spluwony.
Kurwa.
O, zrób mi takie foto, kurwa, tylko że ja mam konia.
O. <laughs> Czekaj, to się muszę ustawić z perspektywy. U, stary, ale będziesz miał, kurwa, zdjęciora jebanego.
<laughs>
Uff, ale się, kurwa, pozujesz. Ja pierdolę.
Another one day in the night, let me paint the view, color time with my life. For every moment shared with you, not out in the day.